Siemanko, nareszcie update. Doczekaliśmy się. Myślę, że każdy czekał na ten update. Naprawdę chyba każdy na niego czekał. No cóż, co mi zostało? Pokazać wam. Oczywiście pokażę wam, jakie mamy jajka. Tutaj mamy takie dwa jajka. Jedno, no nazywam się Glitch X, jedno złote, drugie zwykłe oczywiście. Mamy bardzo fajne pety, ale niektórzy pewnie jeszcze o tym nie wiedzą, bo dopiero jak się podejdzie tutaj, tutaj jest taka specjalna ściana, do niej się podejdzie i można tą ścianę kupić. Kupuje się tą ścianę za diamenty i te coiny. To jak przejdziemy przez ścianę, to patrzcie, co mamy w środku. Możemy hacker kata złapać, co no jest niezłym wyczynem. No i oczywiście tutaj nawet nie wiadomo, co jest, bo jest pole puste. Puste pole tutaj w tym miejscu jest, więc no to może być dla nas niezłą niespodzianką to pole. Zobaczymy tak naprawdę, co nam wyleci, czy co z tego może wylecieć. Jak się okaże, że jakiś w ogóle jeszcze inny huge, to no wow. Ja już miałem okazję wejść sobie wcześniej, no to patrzcie, jak ja złapałem pety. 5 mythicali w Rainbow, w tym w sumie jeden z Royalką, to czyli tak naprawdę on jest tak mocny jak te dwa, więc no nieźle. I kilka tutaj słabszych. Oczywiście ja mam włączone łapanie tylko legend i mythicali, dlatego tylko takie pety mam w ekwipunku. Reszta w sumie mnie tam nie interesuje za bardzo, ale pokażę wam, co jest dalej. To tak, dalej to mamy odblokowane dwa nowe miejsca, czyli tak, glitch. Uruchomimy sobie pety, pokażę wam, jak te pety wyglądają. No, te 404 demony są latające, jak widać. No, wyglądają ładnie w Rainbow. Ciekawe, jak w Dark Matter wyglądają. Oczywiście jest tutaj na samym końcu mój Huge Cat, którego udało mi się złapać. Szczerze, aby zdobyć tego Huge Cata, wydałem z 3000 miliardów Ginger Coinów. Serio. 3000 miliardów. To jest tak dużo, to jest bardzo dużo. Ja tak sobie liczyłem, no to no dużo mi to czasu zabrało, ale no opłacało się. Mega się cieszę, że go mam. No może zobaczcie sami, no jest po prostu przeboski. Ja go nie wiem, czy go sprzedam. Oczywiście podpisałem go po prostu Melis. Po prostu Melis. Zaraz przerobimy sobie je na Dark Matter. Myślę, że jeszcze jednego złapię i będę myślał o tym, czy go nie zrobić na Dark Matter.
Wiem, że taki dark matter ma około 5T. 5 coś T. Nawet wam screena mogę... O, screena zobaczcie sobie tutaj po lewej stronie ekranu macie to... Możecie sobie zobaczyć. O, dajesz huge cata do index? Tak. <laughs> Jasne. A co on tam pisze? Trade melis. Nubek. Nie, mordeczko, nie, tutaj jakieś trolle. Trolle chcą mnie zrobić w konia. Patrzcie, ja wam coś ciekawego pokażę. To jest normalnie, no mega, mega. Patrzcie, patrzcie, co tu się dzieje. Zdążymy? O, lecimy do góry, lecimy do góry, lecimy do góry, lecimy do góry. Udało nam się, super. I patrzcie, my teraz... Wow, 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 spadam. Nie, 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 spadłem. O nie. Dobra, to jeszcze raz spróbuję. Dam radę bez tego kółka? Chyba nie dam rady. Dobra, musimy poczekać na drugie okrążenie. Dobra, mamy drugie okrążenie. I musimy się tu trzymać, musimy się tu trzymać. Pyk, super, jest, trzymam się. W ogóle co jak taki czerwony jestem? I stąd będziemy łapać sobie, stąd będziemy zbierać tech coiny. Bardzo dużo nam leci teraz tech coinów. No, ja oczywiście mogę sobie tak zbierać, bo mam magnes na cały świat. Także mi to problemu nie robi. Patrzcie, jak jesteśmy wysoko. Normalnie wow. <laughs> Fajnie tu jest, fajnie tu jest. Dobra, będziemy sobie stąd farmić przez chwilkę. Wow, wow, tutaj się jeszcze nie złapałem w tym miejscu, ale sztos. Super. <laughs> Tu się w ogóle zblokowałem i to się nie kręci wokół mnie. Ej, dobra, to ja tu mogę sobie stać. O kurczę, i spadłem. No trudno. Ale no w każdym razie nie mogę się doczekać tego portalu, dokąd to będzie prowadzić. To będzie raczej portal do innej krainy. Bardzo mi się... Co tam mordeczko? Co tam mordeczko? Co jest? Co jest? Co jest wariacie? Napisz co chcesz. Dasz do indeks? Tak, jasne, jasne. Dołączajcie do naszej grupy na Roblox, bo serio warto, warto tam dołączać. Fajne mordeczki tam są. Fajne mordeczki tam są i no zachęcam was bardzo, bardzo was zachęcam. Dobra, uzbieramy sobie tak z 400 bilionów, myślę, ginger coinów. Kurczę, co ja gadam, jakich ginger coinów? Co ja w ogóle gadam? Tech coinów, tech coiny. Dobra, czyli tak, zbieramy sobie 400 bilionów tech coinów i idziemy zobaczyć, co nam się wykluje z jajek. Co on tam, melis, co? Gratulacje, Huge Cata. Dzięki wariacie, dziękuję bardzo. Napiszę ci dzięki mordo. Dzięki mordo. Będziesz na odcinku. O, napiszę mu, że będzie na odcinku, się ucieszy, bo on jest spoko. Będziesz na odcinku, wariacie. Fajnie. Wpadajcie na live'y w poniedziałki. Serio. Zapraszam was na live'y w poniedziałki. Póki co będą live'y takie troszeczkę Fortnite, trochę Roblox. Zobaczymy, ile was będzie. Jak będzie was dużo i będziecie dawać łapki w górę, to będzie dla was więcej różnych petów do rozdania.
I tak samo różnych giftów w Fortnite, także no wpadajcie, oglądajcie, zapraszajcie ziomali, mówcie, że jest taki Melis. No i będzie mi bardzo miło, będzie mi super miło, jeżeli będziecie wpadać. Jaki kanał? Kurczę, jaki kanał? Nubek, Nubek. Jaki kanał? No po prostu Melis. No patrz, tutaj na pecie masz napisane po prostu Melis. Na pecie mam napisane, no co ty? Zobacz sobie na pecie, patrz na peta. Pozdro, pozdro YouTube, pozdro, pozdro, <laughs> fajnie. A co to za ziomek? Simon 66, ale masz rogi. Ej, nie no, podoba mi się w ogóle, to ty taką ma, taki ma ubiór, że to normalnie sztosik, nie? Podoba mi się ten, <laughs> maseczkę ma założoną. No, fajne, fajne. A ten co? <laughs> A ten ma Mikołaja na plecach. Ze starym na plecach on chodzi. Daj tradę? Nie dam żadnego tradę, idźże mordo. Co ty? On chce tego huge cata do indeksu. Tak, jasne. A potem, kurczę, ja tutaj poświęciłem tyle czasu na tego huge cata, żeby go dorwać. Nie ma opcji. Co ty, wariacie? <laughs> Nie dzisiaj. W ogóle to tam mi proponowali to bardzo dużo diamentów. 60, 70 bilionów mi proponowali diamentów, ale się nie zgodziłem, nie? Ja nie mam, ja tam nie wiem ile mam. 3 biliony? 3 biliony diamentów mam teraz. No ale się nie zgodziłem i tak. I tak się nie zgodziłem. Nie ma opcji. Mogę SS? No proste, wariacie. Strzelaj SS-a. Jaha, jaha. Wal SS-a. Proste. Pro, P, R, O, C, T, E. Jasne. Tam mu napisał jasne, kurczę. Wariacik. Wariacik, no. <laughs> Co tam? Co jest Alex? Alex. Co on ma? Alex Dogger. Spoko. Dobra, jeszcze mamy 40 bilionów do uzbierania. Mega szybko tu lecą na tych skrzynkach. Oczywiście, jeżeli macie mocne pety. Ale myślę, że jak tutaj połapiecie jakieś mythicale, jakieś legendy, to będziecie no ładnie orać. No popatrzcie. Tutaj legenda ma 65, to jest zwykła legenda. A czyli ten Rainbow albo Dark Matter Haxolot, to on będzie miał, myślę, że z 200-300. To on tutaj już będzie, no ładnie bił tą skrzyneczkę. Te skrzynki, no ja też widzicie, tylko że ja mam tutaj jeszcze te pety. No te pety pewnie mocniej biją, no i oczywiście Huge Cat, który on jest zawsze taki sam mocny jak mój najlepszy pet, czyli ten Huge Cat ma teraz 1,93, także no opłaca się tutaj z Huge Catem przyjść. Chciałbym mieć, o, gdybym miał armię Huge Catów, to wszystkie byłyby takie mocne jak to. W ogóle to tak mega by wyglądało, Huge Cat ze Huge Catem. Ostatnio widziałem takiego chłopa, tutaj wam pokazuję screena. No naprawdę Nieźle to wygląda. One, te huge caty się jeszcze za sobą tak ustawiają. No wow, wow. Zazdroszczę, mega zazdroszczę, no ale musimy dążyć do tego, aby być jak najlepsi, także no nie pozostaje nam nic innego niż po prostu grać, grać i zdobywać doświadczenie, tradować się z innymi, sprzedawać rzeczy, handlować, no i orać. Jeżeli macie jakieś pomysły na koszuleczki tutaj, to dawajcie znać w komentarzu. Myślę nad... O! Spodenki mi się trochę zmieniły, patrzcie. <laughs> Spodenki mi się zepsuły, muszę sobie zmienić tam w menu w Roblox. A to nieźle. <laughs> Taki właśnie, tak się dziwię, że mam takie dziwne nogi. Jakieś spodenki zrobimy, jakieś fajne. Myślałem o dresiku w kolorze tym niebieskim, że albo może biały dresik do tego walnąć. W sumie, ej, zrobimy takie, że takie diamenty damy, tylko nie tak dużo jak na koszulce, tylko mniej diamentów i będą tak, diamenty na przykład z tyłu 4, z przodu 4, tylko tak porozbijane w różne miejsca i buciki jakieś zrobimy. Jeżeli macie jakiś pomysł, jakie buty na przykład zrobić z jakimś znaczkiem, a to ja mam w ogóle Nike na ten, widzicie? Tu znaczek Nike'a. O, mamy 400 bilionów, mamy 400 bilionów, dobra, no to okej, no to co nam, nic nie pozostaje innego niż lecimy i farmimy to, tak? W ogóle zbugowany jest chyba, bo Christmas... Co jest? A, widzicie? Nie działa. Went... Dobra, czyli w złe miejsce. To po co to tutaj jest? No zrobił w konia Preston. Preston, co ty robisz? Dobra, lecimy do tech shopu i w tech shopie co zrobimy? Zobaczymy sobie, którzy jesteśmy. Dobra, super, jesteśmy bardzo wysoko, najlepsi na serwerze. No ale są dużo mocniejsi. Co? Ej, co? Co jest grane? Ej, dopiero 300 T było najwięcej, a chłop ma już 1117 T. Wow! Co się dzieje z tą listą? No, te pety zrobiły swoje, a wydaje mi się, że ktoś, kto ma na przykład dużo diamentów, to złapał taki ten traveling merchanta, skoczył do niego i wziął takie super pety najlepsze. No, nieźle. Dobra. Ja zostawiam na chwilkę tutaj moją postać. Oczywiście schowam sobie pety. I tak, zostawiamy, żeby nam łapało legendy i mythicale. I zobaczymy sobie 400 bilionów tech coinów. Czas start. Widzimy się za chwilkę. O kurczę, co ja zrobiłem? Patrzcie, ja sobie nie włączyłem tutaj... O, fajne pety tu są. Co to jest? Ej, no. Podobają mi się. Ciekawe, no ale to jednak za tyle robuxów to jest dużo robuxów, trudno.
Nie włączyłem sobie Ultra Lucky, nie, no po prostu co ja zrobiłem. Kurczę blade, ale mi szkoda tego. No i dajcie, wymienię 307 triple damage'a na Ultra Lucky. Proszę, jak ktoś się zamieni, halo, please. Dobra, włączyliśmy sobie, więc nie marnujmy tych 30 minut. I tak to pewnie 2 minuty już nie będziemy mieć tutaj tych tech coinów. Dobra, to ja zaraz wracam i widzimy się za moment. Co złapaliśmy? O, widzę, że jednak zabrakło mi szybko kasiory. Dobra, zobaczymy, czy coś poleciało. Patrząc tutaj, okej, mamy jednego Mythicala i trzy legendy. Dobra, Molly nam poleciała i tak. Mythical, no a zwykły Mythical, więc szkoda, szkoda, że nic lepszego. No, czyli no ciężko będzie, bardzo ciężko będzie, żeby tutaj przychodzić. No długo się będzie zbierało jednak na te pety. Dobra, no to napiszcie w komentarzu, jak oczywiście nie powiedziałem, co jest w tym update'cie. Zachęcam was oczywiście do łapkowania, subskrybowania i wpadania na live'y w poniedziałek. Póki co będziemy się trzymać poniedziałków. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Siemanko!